Świadomi rodzice zdają sobie sprawę z tego, co się dzieje na Zachodzie, czego są dzieci uczone we francuskich szkołach, dewiacji.
Nie będą mi biskupi mówić, jak wychować dziecko.
Nie uważam, że to jest stosowne, żeby moja dziewczynka 10-letnia od kogoś obcego no jakby słuchała takich treści.
A czy słyszała Pani o przedmiocie edukacja zdrowotna?
Oczywiście jesteśmy na nie i od razu wypiszę córkę z tego.
Dlaczego na nie? Tak chciałbym jakiś argument poznać.
Dlaczego? Bo ja mam konserwatywne wartości i wychowuję córkę konserwatywnie. Nie chcę, żeby system wychowywał dziecko.
Uważam, że tak osobiste treści, przejrzałam podstawę programową, jestem ja jako rodzic i ja to dziecku mam przekazywać. Także to nie uważam, że to jest stosowne, żeby moja dziewczynka 10-letnia od kogoś obcego no jakby słuchała takich treści, tak? Ja po prostu chcę sama ją uświadamiać, jeśli chodzi o seksualność. A poza tym na biologii dzieci mają wszystkie te rzeczy, które są też w programie, więc tylko, że w sposób taki bez ideologii podany. I to jest jak najbardziej wskazane. Natomiast tutaj no, mam dylemat. Zobaczymy, co będzie. No, moje dzieci nie będą chodziły.
W tej kwestii seksualności powinni odgrywać rolę rodzice, żeby w jakiś sposób to poukładać. Szkoła oczywiście też jest ważna, ale myślę, że najważniejsze wartości powinno się wynosić z domu i poglądy pewnie też, więc to musiałbym to przejrzeć, przestudiować i wtedy podjąć decyzję.
Edukacja zdrowotna zamiast wychowania do życia w rodzinie.
Zamiast wychowania do życia w rodzinie? No to nie jest najlepszy pomysł.
Chociaż tam będzie zawarte trochę rzeczy, bo będzie też o tym, jak na przykład dbać o swoje zdrowie, o dietę, ale też budzi dużo kontrowersji temat też tej edukacji seksualnej.
No to nie, to zdecydowanie moim zdaniem dzieci powinny mieć, nawet powiedziałabym więcej, powinny mieć moim zdaniem rozbudowaną o wiele bardziej edukację seksualną już w tych klasach, od czwartej klasy, bo tak naprawdę już nawet mniejsze dziecko się interesuje takimi kwestiami.
Czy słyszała Pani o przedmiocie edukacja zdrowotna, który ma się pojawić? I jakie ma Pani zdanie?
No, zapiszę dziecko.
Pojawia się trochę kontrowersji wokół tego przedmiotu, szczególnie ze strony prawicowej, ze strony Kościoła. Tu sobie wynotowałem taki cytat od biskupów, że apelujemy, abyście nie wyrażali zgody na udział waszych dzieci w tych demoralizujących zajęciach.
No, nie będą mi biskupi mówić, jak wychować dziecko, więc nie ma to znaczenia dla mnie.
Pytam panią jako rodzica, bo pojawia się dużo kontrowersji, szczególnie z tej strony prawicowej. Pojawił się też list od biskupów i tu zacytuję, oni nazwali, że apelujemy, abyście nie wyrazili zgody na udział waszych dzieci w tych demoralizujących zajęciach.
Edukacji seksualnej?
Tak, te elementy, które się pojawią.
Rozumiem. No, nie wiem, jaką wiedzę ma pan biskup w tej kwestii, ale ja jako mama i też osoba, która pamięta swoje początki zainteresowania seksualnością, to zdecydowanie uważam, że dzieci powinny mieć dostęp do tej wiedzy, jeśli nie mają go w domu, a często niestety nie mają. Jak widać, jeśli taka wiedza jest w kościołach powielana, takie przekonanie, że to nie jest dobry pomysł, no to powinny mieć do tego dostęp w szkole zdecydowanie.
Pojawia się wokół niego trochę kontrowersji ze strony prawicowych polityków, mediów czy też Kościoła, gdzie trochę tak zacytuję tutaj, piszą o demoralizacji dzieci.
Wie pan co, jak ja powiem, co myślę na temat tej reakcji, to nie puścicie tego w materiale.
Dlaczego?
To jest bardzo głupie i szkodliwe myślenie. Naprawdę trzeba się nauczyć, jak o siebie dbać, trzeba nauczyć się swojego ciała, trzeba się nauczyć, jak pójść do lekarza, jak się zdrowo odżywiać. Także należy nauczyć podstawowych rzeczy związanych ze sferą seksualną, bo też żeby się ochronić. I odmawianie tego dzieciom to jest narażanie je na potężne zagrożenia, to jest narażanie je na gorsze życie, na choroby, na wykorzystywanie. To jest, no, pod jakichś urojonych naprawdę obaw, narażanie na prawdziwe zagrożenia. Odmawianie im narzędzi, odmawianie dzieciom narzędzi, które mogą im zapewnić dobre, bezpieczne życie.
Czyli takie właśnie, jak tutaj wynotowałem sobie kilka punktów, które tak najbardziej uderzają w rodziców i to, o czym też mówi Kościół, czyli omawia kwestie prawne, społeczne związane z przynależnością do grupy osób LGBTQ, omawia pojęcia orientacji psychoseksualnej, wyjaśnia pojęcia związane z tożsamością płciową. To jest coś, co pani uważa, że nie powinno być w szkole.
Wie pan, <laughs> chyba myślę, że świadomi rodzice zdają sobie sprawę z tego, co się dzieje na Zachodzie, czego są dzieci uczone we francuskich szkołach, <laughs> dewiacji seksualnych na przykład i to jednak zmienia całokształt człowieka, a dzieci są bardzo chłonne w tym wieku, więc to naprawdę jest bardzo, bardzo, bardzo szkodliwe, co chcą nam tutaj wdrożyć, więc oczywiście jestem absolutnie na nie.
Tak pana na koniec zapytam, bo co mnie zaciekawiło jeszcze w tych wpisach, to też w podstawie programowej będzie nauczanie o zmianach mogących występować w rodzinie, w tym separacja, rozwód, wejście rodziców w nowe związki, adopcje.
Mhm. No.
I tutaj też ta strona prawicowa widzi zagrożenie w tym, że jednak po co mówić o rozwodach i tak dalej, skoro trzeba żyć razem.
Ale co? Ale według prawicy nie zdarzają się rozwody, rozstania, śmierć jednego z rodziców. No, to jest ciężkie dla dorosłych, dla dzieci to jest zachwianie podstawą ich życia.
To się zdarza. Trzeba dzieciom dać narzędzia, żeby mogły sobie poradzić z trudnymi wyzwaniami.
Staram się na tym nawet etapie, w jakim wieku on jest teraz, czyli ma 5 lat, rozmawiać z nim jakoś tak w miarę otwarcie na różne tematy, tak więc nie ukrywam przed nim jakiś, jeśli o coś się zapyta, czymś się interesuje, to po prostu odpowiadam normalnie i nie wymyślam jakichś niestworzonych historii, tylko <laughs> nie, ty zostaw na razie i nie odpowiadam mu jakimiś kłamstwami, więc gdzieś tam nazywamy pewne części ciała normalnie, tak więc wie, jak pewne części ciała się nazywają, tak więc wydaje mi się, że na tym etapie rozmawiam z nim tak też normalnie, więc byłabym też za tym, żeby się tych pewnych rzeczy później uczył w szkole i jestem też za tą taką otwartością na innych ludzi, na wszystko, co to jest dookoła otacza, tak więc ja jak najbardziej będę pewnie za tym, no ale jeszcze mam 2 lata, tak więc zobaczymy sobie.
A pani widzi w tym zagrożenia, żeby dzieci na przykład uczyły się o innych płciach czy o środowiskach LGBTQ w szkole?
Nie, nie, nie. Gdzieś tam było chyba w Pepie było chyba o dwóch mamach, to też jestem jak najbardziej za tym, żeby takie coś też pokazywać, no bo jakby są takie rodziny dookoła nas, tak więc jestem jak najbardziej za tym.